Witajcie, drodzy widzowie. Zgodnie z obietnicą, dzisiaj druga część serii o stosunkach dyplomatycznych Izraela i państw arabskich. Jak pamiętacie, w ubiegłym tygodniu opisywaliśmy Wam proces pokojowego rozwijania relacji na liniach Izrael-Egipt oraz Izrael-Jordania. Dzisiaj kolejny rozdział normalizowania stosunków Tel Awiwu z partnerami świata arabskiego. Zapraszamy.
Po podpisaniu deklaracji waszyngtońskiej w 1994 roku, a tym samym nawiązaniu pokojowych relacji pomiędzy Izraelem i Jordanią, Tel Awiw przez długi czas nie powtórzył już sukcesu na polu dyplomatycznym z jakimkolwiek krajem arabskim. Powód tego był oczywisty. Trwająca okupacja zachodniego brzegu Jordanu i strefy Gazy oraz napięte relacje z funkcjonującą na tych terenach autonomią palestyńską. Pewna szansa na przełom w tym zakresie pojawiła się w 2002 roku. Wtedy to z inicjatywy Arabii Saudyjskiej na szczycie Ligi Państw Arabskich w Bejrucie wystosowano inicjatywę pokojowego rozwiązania sporu na linii Izrael-Palestyna. Wydany na szczycie dokument liczył 7 punktów, a jego najważniejszym postulatem było wezwanie do wycofania się Izraela z okupowanych terytoriów oraz uznania niepodległego państwa palestyńskiego ze stolicą we wschodniej Jerozolimie. W zamian członkowie Ligi Państw Arabskich mieliby kolektywnie uznać Izrael oraz nawiązać z nim relacje dyplomatyczne. Ówczesny premier Izraela, Ariel Sharon, odrzucił postanowienia inicjatywy, głównie ze względu na wspomniany postulat zakończenia procesu okupowania terytoriów palestyńskich. Inicjatywa była kilkakrotnie ponawiana, jednak ostatecznie żaden z kolejnych premierów Izraela jej nie poparł.
Pomimo porażki wspólnego działania członków Ligi Państw Arabskich, przełom nastąpił 13 sierpnia 2020 roku. Wtedy to bowiem Izrael, USA i Zjednoczone Emiraty Arabskie wystosowały wspólne oświadczenie. Zapowiadało ono nawiązanie stosunków dyplomatycznych pomiędzy dwoma bliskowschodnimi graczami oraz rozwijanie pokojowej współpracy. Oświadczenie nazwano Porozumieniem Abrahamowym od imienia proroka Abrahama, który jest uznawany zarówno przez muzułmanów, jak i Żydów. Na samym porozumieniu się nie skończyło. Miesiąc później w Białym Domu doszło do sygnowania dwóch traktatów pokojowych. Stronami pierwszego z nich były oczywiście Izrael i Emiraty. Podpisy w imieniu państw złożyli odpowiednio premier Benjamin Netanyahu oraz Abdullah bin Zayed Al Nahyan, minister spraw zagranicznych zea. Drugi traktat ustanowił zaś pokojowe relacje pomiędzy Izraelem a Bahrajnem, w imieniu którego podpis złożył szef dyplomacji tego państwa Abdullatif bin Rashid Al-Zayani. Świadkiem ceremonii sygnowania obu umów był ówczesny prezydent USA Donald Trump. Niedługo po całym wydarzeniu wszystkie trzy państwa ustanowiły swoje przedstawicielstwa dyplomatyczne u nowych partnerów, a Izrael otworzył swoją przestrzeń powietrzną dla samolotów z Emiratów i Bahrajnu.
Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy porozumieniach abrahamowych. Jak pewnie się domyślacie, wydarzenie to wywołało żywe reakcje u społeczności międzynarodowej. W końcu nieczęsto zdarza się, aby państwo takie jak Izrael uzyskało aż dwóch nowych partnerów w tak krótkim czasie. No ale przejdźmy do rzeczy. Nie jest niespodzianką, że przywódcy autonomii palestyńskiej potępili porozumienia z Izraelem, nazywając je zdradzieckimi. Mieszkańcy Palestyny dopuścili się nawet podpalenia flagi Emiratów i Izraela, pokazując swój gniew wobec porozumień. Gorzkich słów nie szczędzili także Iran i Turcja. Prezydent Iranu Hassan Rouhani nazwał pakt wielkim błędem i ostrzegł Emiraty przed szkodliwym wpływem Izraela. Z kolei prezydent Turcji Erdogan potępił działania Zea oraz Bahrajnu, jednocześnie grożąc możliwością zerwania stosunków dyplomatycznych z obydwoma państwami. Należy jednak podkreślić, że były to odosobnione głosy. Część państw arabskich, w tym dotychczasowi sojusznicy Izraela, Egipt i Jordania, a także Oman zaaprobowały porozumienia abrahamowe, jednocześnie wyrażając nadzieję na przywrócenie pokoju na Bliskim Wschodzie. Swojego poparcia dla traktatów pokojowych wyraziło także kilka państw obu Ameryk oraz cała Unia Europejska.
Wpływ porozumień abrahamowych na świat arabski musiał być niezwykle silny, gdyż jeszcze w tym samym roku do grona potencjalnych partnerów Izraela dołączyły Sudan oraz Maroko. W październiku Republika Sudanu zawarła porozumienie z Izraelem o normalizacji stosunków, tym samym kończąc stan konfliktu pomiędzy państwami. O ile nie doszło jeszcze formalnie do nawiązania stosunków dyplomatycznych, to jednak zapowiedziano rozpoczęcie współpracy w sferze handlu, lotnictwa oraz migracji, a formalnie Sudan dołączył do porozumień abrahamowych w styczniu kolejnego roku. Prawdopodobnie stosunki dyplomatyczne zostaną ustanowione, gdy tylko gabinet prezydenta USA, Joe Bidena, potwierdzi treść stosownej umowy. Królestwo Maroka także nie czekało długo ze swoim ruchem. Już w grudniu 2020 roku państwo to uznało Izrael, a niedługo później linie lotnicze El Al uruchomiły bezpośrednie połączenie do stolicy Maroka, Rabatu. Tym samym oba kraje scementowały wcześniej nieformalny sojusz, który trwał między nimi już kilka dekad. Co ciekawe, Maroko oficjalnie nie poparło podpisania porozumień abrahamowych z Izraelem przez Bahrajn i Emiraty.
No i na koniec pytanie, kto następny? Wiele wskazuje na to, że kolejnym państwem arabskim, które uzna Izrael, jest Arabia Saudyjska. Państwo to od dawna pozostaje w konflikcie z Iranem i potrzebuje silnych sojuszników do wzmacniania swojej pozycji względem niego. Naturalnym wyborem wydaje się tu właśnie Izrael, który dysponuje znakomitymi technologiami i siłą militarną zdolną odeprzeć ewentualne ataki ze strony Iranu. Co więcej, Królestwo Saudów coraz mniej interesuje się sprawą niepodległości Palestyny, głównie ze względu na niechęć wobec niebezpiecznych dlań bojówek Hamasu. Czy jednak oba kraje zdecydują się formalnie zawrzeć pokój i dać pola dyplomacji? Czas pokaże. Jeśli faktycznie dojdzie do porozumienia między Izraelem a Arabią Saudyjską, byłoby to wydarzenie o niebagatelnym znaczeniu dla całego Bliskiego Wschodu.
Dzięki za obejrzenie drugiej części naszej serii o relacjach dyplomatycznych Izraela i państw arabskich. Mamy nadzieję, że przedstawiliśmy ją Wam w ciekawy sposób. Jeśli tak, dajcie lajka i podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. My widzimy się już niedługo.
Cześć!
Cześć!